Nie znalazłaś tego filmu przez przypadek. Coś w twoim sercu cię tu przyprowadziło. Może to ta cicha modlitwa, którą szeptałaś nocą, kiedy nie mogłaś zasnąć. Dziś zapraszam cię do chwili głębokiej modlitwy. Modlitwy matki. Modlitwy, która przekracza czas i przestrzeń. Bo chociaż ty nie możesz być wszędzie, jest ktoś, kto może, Maryja. Matka, która zna każdy ból, każdą łzę, każde drżenie serca matki. Bycie matką to największy dar i największa bezsilność. Kiedy nasze dzieci są małe, możemy je chronić ramionami, ale gdy rosną, gdy wychodzą z domu, gdy milknie telefon, serce matki nie przestaje czuwać. Czy jest bezpieczny? Czy nie zbłądził? Czy ktoś go nie rani? To pytania, które nie dają spokoju. Ale właśnie w tej bezsilności zaczyna się prawdziwa siła matki, bo matka, która się modli, dotyka nieba i wtedy tam, gdzie ty nie możesz być, wchodzi ona z Maryja. Delikatnie, z miłością, z mocą, którą dał jej sam Bóg. Nie widzisz jej oczami, nie słyszysz jej kroków, ale ona tam jest. W szkolnej ławce, obok twojego syna, gdy waha się, czy powiedzieć nie złemu towarzystwu. Na ulicy, gdy nieświadomy przechodzi obok zagrożenia, którego nawet nie zauważa. W nocy, kiedy nie odbiera telefonu, a ty już czujesz, jak strach ściska twoje serce. Maryja nie potrzebuje drzwi, by wejść. Nie potrzebuje zaproszenia od twojego dziecka. Twoja modlitwa, matki, wystarczy. To ona woła, synu, wróć, jestem z tobą, nie jesteś sam. To ona zasłania jego serce przed ciemnością, szepcze mu w duszy, gdy ty nie możesz powiedzieć już nic. Bo kiedy ty klękasz i mówisz, Maryjo, opiekuj się moim dzieckiem, nie mówisz tego na próżno, w niewidzialny, ale realny sposób, ona naprawdę przy nim staje. I często to właśnie dzięki tej obecności twoje dziecko omija to, co miało go zniszczyć. Dziś zagrożenia nie zawsze mają twarz, nie słychać ich kroków, nie zawsze krzyczą, często szepczą. I właśnie dlatego są tak niebezpieczne. To fałszywi przyjaciele, którzy pod płaszczykiem uśmiechu wciągają twoje dziecko w ciemność. To pokusy, które wyglądają jak wolność, ale prowadzą do zniewolenia. To internet, który miał być źródłem wiedzy, a stał się pułapką porównań, nienawiści, uzależnień. Jak matka ma ochronić swoje dziecko przed światem, którego nie widzi? Jak ma walczyć z tym, co niewidzialne, a jednocześnie tak realne? To właśnie dlatego dziś modlitwa nie jest dodatkiem, jest tarczą, jest bronią, jest światłem, bo są miejsca, gdzie ty nie wejdziesz, sytuacje, których nie przewidzisz, wybory, których nie możesz kontrolować, ale ona może.
Maryja widzi to, czego ty nie dostrzegasz. Słyszy to, czego twoje dziecko ci nie mówi. I działa tam, gdzie ty jesteś bezsilna. Dlatego dzisiaj modlimy się nie ze strachu, ale z miłości. Z ufności, że tam, gdzie kończy się nasza siła, zaczyna się jej opieka. Nie ma nic potężniejszego niż matka, która klęka. Nie ma siły większej niż serce, które oddaje swoje dziecko Bogu. Bo modlitwa matki to nie tylko słowa. To miłość, która staje się ogniem, tarczą, mostem do nieba. Nawet jeśli nikt cię nie widzi. Nawet jeśli czujesz, że twoje słowa giną w ciszy, one nie giną. One trafiają prosto do serca Maryi. Każdy zdrowaś Maryjo wypowiedziany z bólem, z troską, z miłością jest jak szept, który porusza niebo. W tej modlitwie nie jesteś sama. Kiedy matka się modli, Maryja modli się razem z nią. Bo ona zna ten ból, zna ten lęk, zna to serce, które kocha bardziej niż siebie. To właśnie modlitwa matki zmienia bieg historii. To ona ocala, prowadzi, chroni. Nie widać jej gołym okiem, ale to dzięki niej twoje dziecko może uniknąć tragedii, której nigdy nawet nie poznasz. Nie lekceważ tej siły, nie mów, to nic nie da. Bo kiedy ty się modlisz, Maryja działa. Zanim ty zostałaś matką, ona już znała każdy ból macierzyństwa. Zanim wypowiedziałaś swoje pierwsze „ratuj moje dziecko”, ona już stała pod krzyżem swojego syna. Maryja nie jest tylko postacią z obrazka. Nie jest daleką świętą, której życie było łatwe. Ona była tam, gdzie ty jesteś dziś. Czuła bezsenność, czuła niepokój, czuła to drżenie serca, kiedy nie wiedziała, gdzie jest jej syn. Właśnie dlatego rozumie cię jak nikt inny. Nie osądza, nie pyta, dlaczego nie zrobiłaś więcej. Ona tuli, milczy, słucha i mówi, jestem z tobą i jestem z twoim dzieckiem. Każda matka, która płacze, jest jej córką. Każde dziecko, o które się modlisz, jest jej dzieckiem. To nie jest poezja. To prawda wiary, bo Maryja nie zapomina żadnego dziecka, ani twojego. Są takie dni, kiedy mówisz i czujesz, że twoje słowa odbijają się od ściany, kiedy twój syn nie chce słuchać, kiedy jego oczy są zimne, serce zamknięte, a ty bezradna. Co się z nim dzieje?
Dlaczego mnie odrzuca? Gdzie zniknął ten chłopiec, którego tuliłam do snu? Ale właśnie wtedy, gdy twoje słowa nie mają już siły, są inne słowa, które mogą dotknąć jego duszy. To słowa matki, Maryi, bo nawet jeśli on nie chce słuchać ciebie, jego serce zna jej głos. Ten cichy, kojący szept, który nie oskarża, nie krzyczy, tylko kocha. Maryja potrafi wejść tam, gdzie nie ma drzwi, do serca, które zamknęło się przed całym światem, i zasiać w nim jedną małą iskrę światła. Czasem to właśnie jej obecność sprawia, że twój syn zatrzymuje się w ostatnim momencie. Zawraca, myśli, wraca. Nie rezygnuj. Nie mów, już nie mam wpływu. Bo nawet jeśli ty nie możesz go zmienić, Maryja może. Nie jesteś w stanie być wszędzie. Nie wiesz, z kim twoje dziecko dziś rozmawia. Dokąd pójdzie jutro. Przed czym stanie pojutrze. Jest tyle miejsc, o których nie masz pojęcia, tyle rozmów, które nigdy do ciebie nie dotrą, tyle decyzji, które on podejmie sam. Ale jest ktoś, kto go zna lepiej niż ty, Maryja. Ona widzi każdy krok, który twój syn postawi, każdą ulicę, na której stanie, każde spojrzenie, które może go zranić albo popchnąć w złą stronę. I właśnie tam, gdzie ty nawet nie wiesz, że on się znajduje, ona może już czuwać, wypraszać łaskę, zamykać drzwi, które prowadzą do zguby, otwierać te, które prowadzą do światła. Czasem ochroną nie jest to, co widać. Czasem największy cud to ten, którego nigdy nie zobaczysz, bo się nie wydarzył. Ile razy twoje dziecko minęło zło tylko dlatego, że ty się modliłaś? Ile razy uniknęło tragedii, o której nigdy się nie dowiesz? To jest działanie Maryi. Cicha, ale potężna ochrona. Nawet tam, gdzie nie ma twojej obecności, jest jej miłość. Są chwile, gdy patrzysz na swoje dziecko i pytasz, co zrobiłam nie tak? Czujesz, że straciłaś kontrolę, że twoje słowa nic już nie znaczą, że wszystko wymyka się z rąk. Może widzisz jego ból i nie umiesz go uleczyć. Może widzisz jego bunt i nie wiesz, jak do niego dotrzeć, a może po prostu jesteś zmęczona, przestraszona, wyczerpana, ale posłuchaj uważnie. To, że cierpisz, znaczy, że kochasz. To, że płaczesz, znaczy, że wciąż walczysz. To nie porażka. To dowód miłości. I właśnie wtedy, kiedy nie masz już siły, kiedy myślisz, że zawodzisz jako matka, Maryja staje obok ciebie, nie po to, by cię osądzać, Ale po to, by cię podtrzymać, by powiedzieć, ja też tam byłam i rozumiem, bo ona też widziała, jak jej syn cierpi. Też nie mogła go zatrzymać, ale była przy nim aż do końca. I tak samo dziś jest przy tobie. I mówi ci szeptem do serca, nie jesteś sama. To ja niosę cię, gdy ty już nie możesz iść. Są chwile, gdy nic się nie układa. Modlisz się i nic się nie zmienia. Prosisz i cisza. Twoje dziecko odchodzi coraz dalej. Twoje serce boli coraz mocniej. I pytasz, gdzie jesteś, Boże? Dlaczego milczysz? Ale właśnie wtedy, gdy nic nie rozumiesz, Maryja prosi cię o jedno. Zawierz, oddaj jej to, co cię przerasta. Zostaw w jej dłoniach to, czego nie umiesz już nieść. Zaufaj jej nawet wtedy, gdy twoje oczy widzą tylko ciemność. Bo ona wie, co robi. Ona zna plan. Ona widzi więcej, dalej, głębiej. To właśnie w największym chaosie może rodzić się największy cud. Tam, gdzie ty widzisz koniec, Bóg przygotowuje początek. Ale musisz pozwolić Maryi działać. Nie próbuj wszystkiego kontrolować. Nie pytaj ciągle dlaczego. Po prostu powiedz: Maryjo, to należy do ciebie. Ja już nie dam rady, ale ty dasz. I uwierz, to nie słabość, to największy akt odwagi. Oddać to, czego nie rozumiesz, komuś, kto wie wszystko. Może dziś nie widzisz owoców. Może twoje dziecko się oddala. Może wszystko wydaje się stracone, ale Bóg nie działa według naszego zegarka. I Maryja nigdy nie zapomina żadnej łzy, którą wypłakałaś na modlitwie. Każde Zdrowaś Maryjo, które szepczesz w bólu, jest jak ziarno, niewidoczne dziś, ale jutro może wydać plon, o jakim nawet nie marzysz. Twoja modlitwa dziś może być tym, co powstrzyma twoje dziecko za rok przed przepaścią. Może być światłem, które za 5 lat poprowadzi je z powrotem do Boga. Może być aniołem, który w chwili zagrożenia szepnie mu do serca: zawróć. To nie są tylko słowa. To duchowa inwestycja. To miłość, która przekracza czas i przestrzeń. Nie przestawaj się modlić tylko dlatego, że dziś nie widzisz zmiany, bo twoja modlitwa już działa. Cicho, delikatnie, ale niepowstrzymanie. Tak działa niebo. Tak działa miłość matki połączona z miłością Maryi. Jest coś w Maryi, czego nie znajdziesz w żadnej innej matce. Ona nie zna granic. Nie ma miejsca, gdzie jej miłość nie dotrze. Nie ma sytuacji, której nie może zmienić. Nie ma serca, którego nie może dotknąć. Kiedy ty stoisz w miejscu, zastanawiając się, co zrobić, ona już działa.
Gdy czujesz, że twoje ręce są za krótkie, Maryja już jest tam, gdzie nie dosięgniesz. Możesz być daleko od swojego dziecka, ale Maryja nie zna odległości. Możesz nie znać jego przyjaciół, ale ona zna serca tych, którzy go otaczają. Możesz nie rozumieć, co przeżywa, ale ona rozumie wszystko. I tam, gdzie ty nie możesz wejść, Maryja wkracza. Jej opieka nie ma ograniczeń, choćby to była najciemniejsza dolina. Ona znajdzie drogę. Modlitwa, którą dzisiaj ofiarujesz, jest kluczem, który otworzy zamknięte drzwi. Bo Maryja, której serce jest pełne miłości do każdego dziecka, może wkraczać w miejsca, gdzie ty nie masz wstępu. Ona tam będzie. Zawsze. Maryjo, dziękuję Ci za to, że jesteś obecna w 1900 moim życiu. Za to, że czuwasz nad moimi dziećmi nawet wtedy, gdy ja nie mogę być przy nich. Za to, że widzisz to, czego ja nie widzę, że czujesz to, czego ja nie czuję. Dziękuję Ci za Twoją niewidzialną, ale potężną ochronę, za każdy krok, który stawiasz na ich drodze, by ich prowadzić ku Tobie. Za to, że nie zostawiasz ich nawet wtedy, gdy nie potrafię dać im wszystkiego, czego potrzebują. Dziękuję Ci za Twoją miłość, która nie zna granic, która potrafi dotrzeć do każdego serca, nawet w najciemniejszych chwilach. Za to, że wiesz, jak uleczyć to, czego nie rozumiem i jak przywrócić nadzieję w sercu, które straciło wiarę. Dziękuję Ci za to, że nie jesteś tylko postacią z przeszłości, ale żyjącą obecnością w naszym życiu. Za Twoją cichą interwencję, którą dostrzegam tylko wtedy, gdy patrzę wstecz. Za Twoją rękę, którą czuję na swoim ramieniu, gdy nie wiem, co robić. Maryjo, zawierzam Ci moje dzieci, moje troski, moje lęki i moje nadzieje. Proszę Cię, byś dalej je prowadziła, byś strzegła ich zawsze, wszędzie, w każdej chwili. I za to dziękuję Ci z całego serca. Amen.